Popping on the west side, 'cause it's where I stay. I just made 1,000, blew it in your face. I've been going in up, I'ma close the case. I can't wait no more, man, I gotta blow the
No super widoki. Teraz to nie wiem, teraz albo wjeżdżamy w długi taki tunel, albo po prostu będzie prosta droga. Ale tu jak mamy takiej góry, to chyba to będzie jakiś długi tunel. Zobaczymy. Tak, miałem rację. To będzie tunel normalny, bo nie ma innej opcji. I 9 km, no właśnie, czyli na razie najdłuższy. Wow. To pewnie połowa drogi tego dużego, długiego tunelu. I takie coś dziwnego było na niebiesko, fajne. Nie ma deszczu. Było tak, że jechaliśmy w tunel, było słoneczko, wyjechaliśmy z drugiej strony, normalny deszcz i żadnego słońca, chmury. Tu nie, tu jest ok. <laughs> Supercharger trzecia generacja od razu wskoczyło 136 kW, bardzo fajnie. I to jest Sejork. Seljord. Seljord. O, pięknego jeziorka. Jeziorka niestety nie widać, ale tam jest na stacji Shell. Jest restauracja z drakonikiem Bjormen Kro. Jest stacja dalej tam 50 kW zwykła CCS HDMO, także jakby ktoś nawet przejechał nie Tesla, też by się naładował. Spoko miejsce jest, jest coś zjeść, jest toaleta, Norwegowie się całują, pieski się patrzą, fajnie. To jeszcze stare takie ABB nawet jest tam. Potrzebował QR koda. Ale dziwne, że tak blisko wylądował ten helikopter. Może komuś coś się stało, bo chyba to emergency. Żółty taki. Paliwo w Norwegii nie jest tanie. Teraz można to zobaczyć, że 27 noków ich tam prawie 28. To benzyna co diesla jest prawie to samo, czyli razy dwa wychodzi, że 15 zł. 15 zł kosztuje i ropa i benzyna, także nie jest tanio. Dlatego tutaj wszyscy jeżdżą elektrykami. Nawet jak już są płatne drogi i nie ma już darmowych tych parkingów jak w Warszawie, jak w Polsce, no jednak to się opłaca.
Słynny supercharger Amot czy Omot, nie wiem właśnie, ale tu już byliśmy nie jeden raz i służbowymi, jak w Tesli pracowałem i tak już, a no właśnie swoją pierwszy raz, jasne, że pierwszy, <laughs> ale kilka razy już tutaj byłem. I Model X-em przyjeżdżałem i Model S przyjeżdżałem służbowymi, jak brałem na weekend. Wtedy jeszcze Tesla dawała dla swoich pracowników na weekend za darmo, dla test drive'u, dla zapoznania się z samochodami Tesly. Także można było pośmigać, właśnie to my i robiliśmy. Niewielki supercharger, jeszcze druga generacja, ale te widoki już nam znane. Zobaczcie, jakie tam góry fajne, jakie tam wszystko.
Told my girl to pipe down, need it right now. Lately I've been going till the lights out. Got my face up and my eyes down. Shawty, now you know what this is like now. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my
Zobacz, kochanie, jaki nowoczesny elektryczny botik. Przyjedziemy? Da. Wyżej. Wyżej troszeczkę, wyżej. Ale to jeszcze nie koniec. Tam nasz hotelik. Zaczyna padać, to tak nie bardzo, ale spoko, tam dużo miejsca jest w środku, jest ok. 3 godziny cruise po tym pięknym fiordem. Tu jest woda, żeby była jasność, ale nie płynie za te 3 godziny gdzieś tu i tak dalej, a tylko dotąd. Później tu jeszcze staje, tu gdzieś wodospad, gdzieś w tym miejscu i z powrotem. Tyle. Pod hotelem stoi nasz biały i zobaczcie, jaka niespodzianka. Pięciu jakich pięknych koni mechanicznych. Jeszcze takie rury wydechowe nie widziałem. Fajnie, co? Jakby jeszcze były elektryczne, to w ogóle z tą kierownicą to tak najbardziej z takim 150 euro. Tak sobie to wygląda.
Dobry ranek wszystkim, cześć wszystkim. Wyjeżdżamy na język trolla. Czyli teraz wjeżdżamy maksymalnie, ale tu nam się nie dadzą. Dalej gdzieś tu parkingi mają być, zaraz zobaczymy to. I później na piechotę. Także dzisiaj plan prosty. Wejść na język trolla, zrobić fajną fotkę i z powrotem, a dalej zobaczymy. Jak będziemy mieli jeszcze siłę, to jeszcze na jeden plac wyjdziemy tam już po drodze do domu.
Угу. Оптиміст.
Optymista, tak. Dobrze, że my wjechaliśmy 8:40, pewnie jeszcze ludzi nie ma i teraz my tak sobie na spokojnie tutaj szybciutko zbierzemy się, bo my 3 lata temu my tu normalnie po prostu szedliśmy nogami cały czas przez to całą drogę.
Але чекай, чекай, тобі казала, вона од 11 починається вход.
Jaka różnica, jak wszystko otwarte jest? My wjeżdżamy, no. Jakby była szlambama, no to staliśmy, czekaliśmy. Jak jest otwarte, no to jazda. Żadnego światełka nie było na czerwone. Spoko. Okej, super. My na werchniem parkingu, na górnym parkingu. I normalnie my tu szedliśmy chyba z 2 godziny, a wjechaliśmy tu za 10 minut. I teraz tak, miły pan kamizelki powiedział mi, że można by było jeszcze wjechać tam do góry i po takim serpentynu tutaj naprawdę wielki, duży aż do samej tej góry. I my też tu szedliśmy nogami i w życiu już więcej po asfaltu nie pójdę, bo to nie jest jakaś taka droga, ale tam jest autobusy, te które co pół godziny chodzą, takie shuttle tak się nazywa, także my zaraz z nimi podjedziemy i będzie fajnie. Tylko co trzeba zapłacić tutaj? Toll road and one day parking, toll road plus two day parking. Ok, czyli płacimy 200 noków, 100 zł i jazda. Are you ready?
Yeah.
Go, go, go. Kiedyś tu działał taki funikulor tam do samej góry, ale niestety już to od dawna nie działa. Kiedyś ktoś próbował tutaj po prostu nogami pójść, ale chyba sobie troszeczkę ubrali zdrowie. Lata temu też były tak dużo takich malutkich elektrycznych samochodzików, jakby Twizy, ale tam na dole na parkingu z 20 sztuk widziałem, a teraz troszeczkę zmienili kolory. Wtedy były na zielono, a teraz pomarańcze i zielone. No jedziemy na baso. Nie, jednak na razie się <laughs> za gorąco. Rozebrałem się, bo takie darcie do góry to trochę bierze. Fajnie, fajnie. I to jeszcze my nie wyszedliśmy. To chyba największa top 1108 metrów.
1180 metrów. Ale to będzie najwyżej. Dalej troszeczkę niżej będzie i sam ten trolltunga, język trolla, 1100 metrów. Tu cały czas ktoś szedł 3 lata temu góra w dół.
4.
Także 4 lata temu, tak, przepraszam, 4 lata. Szybko czas mija. I to żadna werchnia toczka. Ale my już te drabinki, te schodki prawie minęły. Teraz zostało po prostu tak pokato na górę. A tam już za tą przegórkiem już zaczynają się jeziorka takie. I płato, płato. No to jednak na recepcji prawda była. Mamy tutaj troszeczkę i śniegu. Dobre, że mamy buty zimowe. Ale już zimno troszeczkę, trzeba się z powrotem. Kamperka. Myśleliśmy, że nie będzie śniegu, ale jednak jest. No i tak, czerwone, you are here. A nam jeszcze 3 razy tyle samo. Widzicie tam troszeczkę wody, to tam właśnie były jeziorka. Chcieliśmy wziąć stroje kąpielowe i wykąpać się, bo 4 lata temu tutaj się kąpali normalnie Norwegowie. <laughs> No to dobrze, że nie wzięli, bo <laughs> nie daliby rady. Tutaj całej w ogóle nie było śniegu, nawet śladu śniega nie było. A teraz zobaczcie, co się dzieje. Normalny śnieg. Jak coś, to survival cabin, czyli kabina dla przetrwania mamy, tylko trzeba czyścić buty przed tym, jak wchodzić. Jednak to jeszcze nie najwyższe. Zobaczcie, jakie piękne widoki. Oj. Góry, ale jednak widać wszystko. Na tym byłaś 4 lata temu? No to dawaj, zrobimy ci parę zdjęć. Żadny raz nie stawajcie na takie czarne coś pod wodą, bo naprawdę takie śliskie były. Czyli nie idźcie takimi tropkami, lepiej idźcie tu, gdzie normalnie, gdzie jest tropy. Nie róbcie skróty, bo można zrobić dobrego skróta. 4 lata temu tutaj nabieraliśmy wodę, jak wracali z powrotem. Czyściutka była. Teraz chyba też, ale teraz nie da się tutaj dostać, także trzeba uważać naprawdę. I w żadny sposób nie iść po takim kamieniom, po takim śniegu, bo pod nim po prostu może być Jama, row, co innego. Tylko pójdzie. Głowa zostanie może, może nie będzie. Realne takie dziury, po 2 metry śniegu. To teraz my idziemy, to nie wiem, z jakiego lipca, tu to nie stopnieje do września. O, i ten też pamiętam, chyba tu też my nabieraliśmy wodę, pili. Вот он его widać. Widać języczek trolla. Trollstigen. Języczek. W końcu. No słuchajcie, naprawdę jest fantastycznie. Już nie wiem, gdzie ta energia się wzięła teraz. Na spokojnie dojdziemy z powrotem i będzie super. Zobaczcie, jaki ten języczek ten. Już zrobiliśmy zdjęcia z synem. Także będzie super. Widoki. Nawet to, że mgła i tak dalej, ale jednak jest fantastycznie. Super. Dużo, dużo tutaj Korejczyków przyszło, także daliśmy radę przed nimi. Ale super. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo dumni jesteśmy z naszego synka, że nas tu drugi raz prowadził, także super. Ludzie tam się siedzą, spokojnie sobie odpoczywają. Naprawdę jest widoki fajnie. I zobaczcie, jaki tu jest kamień. Po prostu na samej górze, nie? I biały granit. Super. Podziękowanie. Dziękuję. Thank you. Tusen tak. Guten Morgen. Fantastisch. A powiem szczerze, z powrotem dużo lepiej iść.
Ну.
Wiatr, deszcz już w plecy. O. A już po banańczyku, już po
Це така Норвегія.
słodyczy, super. No coś, ostatnia prosta, nie taka cała prosta, ale już topów już nie będzie, już tylko w dół zostało i tyle. No i cóż, położymy. Słuchaj, tu na górze. O.
Ten ostatni nasz most, te ostatnie wodospady i bardzo się cieszę, że nasza wycieczka prawie się skończyła. Jakieś 100 metrów zostało do busika, który nas po serpantynu odwiezie z powrotem do naszego Sokola, do naszej Tesli, gdzie my ubieramy się w suche ciuchy. Jedziemy dalej, gdzie zobaczymy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Subskrybujcie mój kanał. Zapytania każde, jak dojechać, ile co kosztuje i tak dalej. Bardzo proszę. Cześć.
It's the coldest hand that run down this land where the ocean ends. It's the tallest sound, the damn small.